Z tej strony BartiPl, witam was w części drugiej z pojedynku z, jed- z moim najlepszym widzem i chyba z lepszą osobą ode mnie. Brawo, Kapieks. Wyjdź, wyjdź tędy, proszę. No, w powietrzu cię trafiłem chyba. Nie mam szans, mam czterdzieści H P. Dwa razy mnie trafisz i nie żyję. No właśnie, albo nawet raz, jak w headshot. No nie wiem, czy te skiny to są płatne, to da się je trafić, czy tylko można je wylosować. Mi się wydawało najpierw, że tylko można je wylosować. No nie wiem. Możesz napisać, Kapiek, jak go trafiłeś. <laughs> Patrzcie, ile kul jest na ścianie. To ja mi się boję. A! O, ładnie trafiłem go dwa razy. Z Glocka. Jak jest ciężko, już wolałbym grać na U S P, ale chyba Kapieks nie ma. A poza tym naboi by mi na pewno nie starczyło. Mam strasznego niecela. No nie, wygrasz to, nie mam szans. Uuu, ładnie. No on też nie trafił, ale gdzieś nisko. Patrzcie. Jest trzynaście. Jeszcze raz ci trafię. Jest, w końcu. <clears throat> W końcu. Może nie uda mi się, jestem tego pewien. Nie mam szans praktycznie żadnych. No.
Dzięki, pa! Subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie, więc na razie, cześć!